Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmienić język systemu w telefonie Samsung Galaxy M pięćdziesiąt cztery. Na początku przechodzimy do ustawień. Przepraszam. Następnie zjeżdżamy w dół do opcji Zarządzanie ogólne. Wybieramy opcję, e, język, następnie dodaj język i szukamy języka, który chcemy zmienić. Gdy już go wybierzemy, będziemy mogli zmienić na domyślny lub po prostu dodać go do listy. Jeżeli wybierzemy sobie właśnie tę opcję po prawej, ona zawsze będzie po prawej, to jest wybór domyślny, opcja po lewej zawsze to jest dodanie do listy. I jeżeli będziemy chcieli zmienić, to właśnie one się tak dodadzą. I tutaj sobie możemy też zmienić od nowa na jakiś inny główny język z listy. Możemy tak dodać więcej języków. Sobie ustawiamy jako domyślny. Tutaj tak samo możemy ustawić jako domyślny. I znowu polski. Jeżeli chcemy usunąć języki z listy, wybieramy opcję edytuj. Następnie zaznaczamy języki, które chcemy usunąć. I wybieramy opcję usuń. I jeszcze raz usuń. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!